Ostatnio wam to nagrywałem okularami i gówno się nagrało. Tak wygląda Filadelfia. Sorry, szybę też myłem, ale nie spełnię całą. Próbuję coś nagrać, ale trzymać się w swoim pasie. I tutaj ostatnio jak przejeżdżałem, to po Delaware River ciągnęli lotniskowiec. I nagrałem go okularami, <laughs> ale widać się gówno, no co, no jednak obiektyw zbudowany na zupełnie inną perspektywę. A tak wygląda Filadelfia. Wjeżdżając od strony New Jersey. Sól wszędzie, jak widać, tu też padał śnieg. Temperatury wam powiem 12 stopni F. A jest jeszcze zimniej, będzie zerówa, także będzie woda w jajach zamarzać na bank. Tu mamy porty, tu mamy przeładowania, cudawianki. Tam jakieś fajne, ciekawe stadioniki. I jeszcze raz perspektywa na Fila. Grzeje na chatę, bo jedziemy na motory. Także trzeba, wiecie, się zebrać do kupy. Jak coś tu jeszcze fajnego chwycę, to zaraz wam pokażę. Filadelfia przywitała mnie jak zwykle trafikiem, bo jest poranek, wiecie, tu trzeba swoje wystać. Chcesz zobaczyć Filadelfię, musisz swoje wystać, nie? Nie są to proste sprawy. Tam mniej więcej będzie downtown, w tamtym kierunku. A tu po drodze zobaczcie jakieś takie zabytkowe kościółki. Nie wiem, czy to jest zabytkowe, czy nie, ale na pewno, bo tak ktoś to zostawił nie przez przypadek. Zobaczcie, jaka fajna pozycja. I to tak śmiesznie wygląda, co? Jakby ktoś wziął całą, nie wiem, jedno piętro uciął. No ale prawda jest taka, że my w tej chwili wjechaliśmy na taki jakby poziom, czyli jedziemy mostem. Jest to tyle fajne, że jeżeli główny highway idzie mostem, czyli takim o, jesteśmy w powietrzu, widzicie dachy wszędzie, to całe życie pod nim jest po prostu spokojne, to znaczy wszystkie drogi mogą się dalej krzyżować po swojemu i nie narusza to w ogóle tutaj, wiecie, ruchu. Ale zobaczcie, jaki ktoś sobie tę bardaszkę zbudował. Wybudował sobie piętro, żeby mieć gdzie mieszkać. Zobaczcie, przy samym interstate, zobaczcie to. No, scenografia jak z filmu Rocky, co? Te takie śmieszne kuźwa ich domki. Czekajcie, biega przerzucę. O, lecą, leci. Airwolf, Airwolf leci. A tam mamy downtown. No postoimy, o, czekajcie, Airwolf tutaj kręci, kręci bączki. No nie mówcie, że on tu będzie lądował, no to to będą jaja w ogóle, no to highway to się w ogóle zatrzyma na zawsze. Chyba że tu jest, a nie, tu jest, widzicie, szpital, więc zakładam, że pam, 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 <laughs> Airwolf leci do szpitala. Ma jakiegoś petenta na sobie.
Bardzo ładnie ląduje, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tak. I do szpitala taksówka przyleciała, a my teraz się odwrócimy tutaj na prawą stronę. Delikatne downtown. Ja jeszcze muszę patrzeć, wiecie, do przodu, żeby w coś nie wypierwiastkować. Ale tu wszystko pomarznięte. No i to zobaczcie, downtown jest tutaj, a tutaj taka przemysłowa jakby dzielnica i kawałek dalej taki syf, te takie, widzieliście, te takie szeregowce. Takie biedne, skromne i absurdalnie drogie. Nie wiem kiedy tu ostatni raz byłem, ale nie mogę sobie przypomnieć. <laughs> Ale powiem standardowo. Ej, 10 lat, nie? <laughs> Za każdym razem mówię 10 lat, tak nie mam pojęcia ile powiedzieć. No, pani, jedź pani, ja panią wpuszczam jak najbardziej. Z tyłu już ładnie się ustawili, ale tak w ogóle zobaczmy sobie to downtown jeszcze raz. No tak będę dogrywał, dogrywał i wam wrzucał po kolei, co? I będę się starał nie powtarzać tego, co mówię, bo to po prostu jest nudne, ale tu mamy bardzo ładne ujęcie. Od razu widać numer highwayu. O, Airwolf już poleciał. Zajęty. Bardzo ładnie to wygląda. Muszę tylko się nachylać dosyć mocno, bo mam szybę osoloną, bo tutaj na górze. Cały truck w ogóle, jak widzicie, wygląda. Wszystko tu wygląda. Cały jestem w soli. Tutaj z solą to się wam powiem nie patyczkują. I potem samochody są przeżarte. Dlatego warto kupować samochód z Florydy, chyba że jest zalany, albo z Kalifornii, chyba że jest przepalony słońcem. Widzicie? Nigdy nie wiadomo, skąd będzie najlepsza pozycja. Zobaczmy tutaj, o, tak trochę po amerykańsku, trochę nowocześnie. Zmieniamy akcent na amerykański. Zobaczcie, jak Ameryka. Ameryka. Bardzo ładnie, podoba mi się. O, mają rozmach skurwisyny, wam powiem. Taki ładny apartamencik tutaj te. Fajnie się buduje. Tego mi tu trąbisz, kurwa. A, bo on jest szybki. On się wpierdolił, więc jest dobry. A, bo ja za dużą dziurę zostawiłem przed sobą, dlatego im się to nie podoba. 13,7, tak wam powiem, tak lekko ciasno, cholera. Lekko ciasno. Tutaj dworzec kolejowy. My jedziemy tędy. Nad nami istnieje życie, coś takiego jak w Bostonie. Właśnie z Bostonu mi zostało jeszcze fajne ujęcie przez tunel. Też muszę wam to wszystko wrzucić, ale ostatnio musiałem się wstrzymać, ponieważ Dwóch chłopaków kłóciło się pod jednym moim postem i mnie lekko zbanowali. Odbanowali mnie w pół godziny, co prawda, ale niesmak pozostał i algorytm mnie przestał lubić. Także trzeba też chwilę odczekać, żeby to miało jakikolwiek sens. Zobaczcie, jakie kurwa, to normalnie jakie piwnice, jakie niesamowite rzeczy, kurwa. Normalnie Batman i Robin. Wyścigi w podziemiach. Dobra, puściło, możemy lecieć dalej. Ciekawe, czy jestem w stanie nagrać te pendolino, co tutaj są. Ładne. Fajnie te. Ładne, ładne. Aczkolwiek z tego co wiem, no to system kolejowy w Stanach to jest totalnie nierozwojowy nie rozwijał się przez ostatnie 30 lat. Tak jak wybudowali, <laughs> tak jeździły te pociągi tam 60 mil na godzinę i tyle. Coś się podobno ma zmieniać, no ale spójrzcie na to. Jak ma to się zmieniać, jak to wszystko jest Ludwik XVI. A tutaj po drugiej stronie zobaczcie, jak sobie fajnie ludzie tutaj mają. Znaczy to nie są, to są jakieś chyba studenckie bosmanaty i tutaj kajakarstwo się uprawia. Z tego co ja pamiętam. Bardzo fajne miejsce notabene. Dobra, gonimy.